Cześć, z tej strony Michał z portalu funduszowe.pl. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć, dlaczego kupiłem fundusz rosyjski w kwietniu 2020 roku. Powodów było kilka, ale najważniejsze dwa. Rosja to rynek tani fundamentalnie, który ma wiele złych informacji wliczonych w cenę, począwszy od sankcji gospodarczych nałożonych po aneksji Krymu, po niedawny krach na rynku ropy naftowej. Dla inwestycji w fundusz rosyjski ważna jest tania waluta, dlatego mocno przeceniony rubel powinien sprzyjać w kolejnych latach inwestycji. Rosja to rynek surowcowy, a ja po latach deflacyjnego trendu spodziewam się przyszłej hossy na rynku surowców. W moim założeniu ropa naftowa ustanowiła w kwietniu dekadowy dołek. Samo inwestowanie w ropę jest trudne i ma wiele pułapek. O wiele lepszym pomysłem jest fundusz na rynek rosyjski, który jest mocno skorelowany z ropą naftową. Dlaczego kupiłem fundusz rosyjski w kwietniu? Dwie kluczowe kwestie. Na indeksie RTS nastąpiła w marcu spora akumulacja akcji. Wstrzymałem się jednak z decyzją kupna funduszu do czasu, aż sygnał dołka pojawi się również na ropie. W kwietniu wystąpiła dywergencja, w której ropa ustanowiła ważne minimum, a indeks RTS wykonał już tylko korektę ABC. Dla mnie był to sygnał siły rosyjskiego indeksu, a więc czas na inwestycje. Co jest ważne w przypadku inwestycji w rynki zagraniczne, to również waluta. Jeżeli fundusz ma być skuteczny, to lokalna waluta musi zyskiwać na wartości względem dolara i złotego. Taka szansa pojawiła się na rublu w kwietniu, gdzie powstała formacja wyspy odwrotu. Co dalej? Myślę, że indeks RTS w kolejnych 2 latach wykona co najmniej próbę wybicia z wieloletniego trójkąta. W czasach wieloletniej deflacji ten trójkąt jest raczej wyrazem siły indeksu RTS. W czasach inflacyjnego ożywienia preferowane będą właśnie takie rynki jak Rosja. Dziś najbardziej perspektywiczne rynki to właśnie Rosja, która ma ten plus, że jest bardzo tania, Turcja, która ma jednak niestabilną walutę i może się zdziwisz, ale mój faworyt to Polska, która jest tania, perspektywiczna, no i inwestując w krajowe fundusze nie mamy ryzyka walutowego. Dziękuję za dziś, wszystkiego dobrego. Subskrybuj nasz kanał, kliknij na dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o nowościach i daj łapkę w górę.